Dobra, jest tam.
Ale nagrywasz? Nagrywaj, kurwa.
Nagrywaj, kręć wszystko.
To jest, kurwa, chłopie, historyczna chwila.
Się kręć. I trochę monster będzie jeździł.
Kurewsko-historyczna chwila.
Jest łańcuch nowy.
Następna wymiana za 5 lat.
To on już tu nie będzie miał łańcucha wymienianego.
Tutaj szły dremele, odkręcanie od trzech flexy.
Dremele, Flex, Bosch, jeszcze niebieski. Nie dla majsterkowiczów amatorów.
Nie.
Tylko tam poszło grubo.
Nie dla Kowalskiego.
Odkręcanie trwało około 2 godzin. 3.
Jednej śruby, nie?
Jednej śruby.
Jakie tam masz śruba przy tych zębatkach?
19 albo 7, 17.
No na pewno nie.
No
14, to mistrz nie swoim młotem.
to jest główny winowajca.
No, jest.
Jebaniec. 2 godziny.
I zatrzyma się. Nie da się zakręcić.
No co ty?
No.
Jaki kurwa.
No chyba że zgramy ten śrubokręcik.
No to weź większy.
14 było. Jak ty tam po tarczy jedziesz? Po piachu.
Możesz sobie wyjąć.
Jaki tam ten?
Możesz tą zębatkę sobie wyjąć, nie?
Słyszysz? Jaki tam masz...
Nie, tak lepiej.
Ty, jaki tam masz ten?
Ty, płomień! Ty, tam jest płomień, ziom!
14.
Ty!
Kurwa.
Pożar!
Wiecie, jak polecę. O, będzie strażakiem.
Koniec. Spalenizna.
Dlaczego ojciec jest tym, ministrem straży pożarnej. Tu macie zwykłą wodę do
Nie tak mocno, nie rób
Ja pierdolę.
gaszenia. No ja lubię tak.
Oprócz takiej kiełbasy. Co? Co lubisz?
Tak, lubię takie spieczone.
One mają ser, dlatego się nie chcą. Oh yeah.
Takie?
Ale pójdą. O, z tą może być już problem.